Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie, a pytanie jest, czy moja sytuacja finansowa poprawi się do czerwca 2024? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. Wynik, odpowiedź, rada. 9 kielichów. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Dołożę kartę. 8 kielichów. Na spodzie talii jest karta trójka buław i to może być tło czytania. To jest planowanie oraz wprowadzenie nowych pomysłów, które będą dobre. Sedno, król kielichów. To są dobre decyzje podjęte dzięki własnej intuicji. Człowiek jest nastawiony na realizację tego samego celu. To jest kontynuacja obecnej pracy. Sprawa, która kiełkuje w Twoim umyśle, ma szansę, aby się spełniła. Możemy otrzymać poparcie wpływowego mężczyzny. Będziemy mieli humor. Będziemy mistrzami w swoim fachu. Odniesiemy sukces. Będziemy zadowoleni ze swojej pracy, a to jest bardzo ważne. Do pracy podejdziemy dojrzale i uczciwie. Pomocni będą ludzie, współpracownicy. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. To jest nerwowość, krytyka, brak organizacji. W tle może pojawić się konkurencja, lekkomyślność. To też jest ukrywanie prawdy. Mimo to będziemy przedsiębiorczy. Również trzeba zwrócić uwagę na konkurencję, bo konkurencja nie śpi. Może pojawić się strajk, duży sprzeciw. Aby pomóc sobie w finansach, to trzeba poznać siebie. Możemy pokazać do kogoś bliskiego swój sprzeciw i gniew. Wynik, odpowiedź, rada, dziewiątka kielichów, rycerz kielichów i 8 kielichów.
Pytanie jest, czy moja sytuacja finansowa poprawi się do czerwca 2024? To odpowiadam, że tak. Poprawi się Twoja sytuacja finansowa. Trzeba być komunikatywnym. Również trzeba zareklamować się. Reklama. Korzystna będzie praca zdalna. Rycerz kielichów zapowiada niebawem poprawę sytuacji finansowej. Spłacimy zobowiązania, zadłużenia, otrzymamy zlecenia, propozycje finansowe. To jest duży postęp w realizacji, widząc rycerza kielichów i ósemkę buław. Jeżeli masz cel, to jest najlepszy czas na osiągnięcie wszystkiego, co chcesz. Nudy nie będzie. Dla niektórych ważne będą podróże biznesowe. Dostaniemy dużą ilość zamówień, zleceń, propozycji zawodowych, ofert. Firma się rozwinie. Powoli kończy się zła passa. Sprawy związane ze swoim biznesem będą niebawem rozwijały się w szybkim tempie, widząc ósemkę buław. Osoby bez pracy mogą niebawem spodziewać się ciekawych ofert pracy. To jest czas działania i nie ma mowy o biernym oczekiwaniu. Nawiążemy współpracę zawodową. Pokażemy się z dobrej strony. Ósemka buław pokazuje, że wszystko idzie w dobrym kierunku. I tego Ci życzę. Życzę Wam dużo szczęścia, miłości, zdrowia i pieniędzy. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.